Witajcie, wspaniali, kochani miłośnicy zieleni. Czy kiedykolwiek wróciliście szczęśliwi do domu z nową rośliną tylko po to, by kilka tygodni później patrzeć, jak ona traci energię, marnieje i w końcu zamiera? Jeśli tak, to ten film jest dla Was. W tym filmie przesadzam swoje nowo zakupione roślinki, czyli palmę oraz jukę. I zobaczcie, jak to wygląda. Daję drenaż. Usuwam zupełnie to sklepowe podłoże, oczywiście na ile tylko się da, bowiem jeżeli będę zbyt mocno chciała usunąć to podłoże, to mogę uszkodzić korzenie, a nie o to tutaj chodzi. Absolutnie tego robić nie można. Jeżeli nie ma takiej możliwości, żeby usunąć nadmiar tego podłoża, to róbcie tylko ty- tyle, ile się da, aby właśnie nie uszkodzić korzeni. Potem te korzenie mogą gnić i roślinka może chorować. Jeżeli tak się stanie, to jest pewna naturalna alternatywa. Możecie takie uszkodzone miejsca zasypać cynamonem. Cynamon elegancko niszczy wszelkie patogeny, a w tym chorobotwórcze grzyby. Więc to jest również pewna opcja. Ja mam również pomocnika w przesadzaniu roślin, jak tutaj widzicie. Jest to moja niuńka, moja asystentka Migotka, która jeśli tylko zobaczy, że nagrywam jakiś film, że zajmuję się roślinami, to biegnie pędem i musi również być bohaterką filmu. I jeżeli uszkodzicie korzeń, albo tak Wam się wydaje, to zdecydowanie lepiej nie podlewać tych roślin od razu po przesadzeniu, tylko tak za kilka dni, za dwa lub trzy. Ja nie uszkodziłam korzenia, na szczęście, więc spokojnie mogę podlać te roślinki bezpośrednio po przesadzeniu. Ja lubię przesadzać rośliny na sucho, z tego właśnie powodu, że to stare podłoże zdecydowanie lepiej odchodzi od korzeni, niż gdybym je wcześniej podlała. Także osobiście rekomenduję właśnie taki tok postępowania, czyli roślinka na sucho, przesuszona, może nie aż tak nadmiernie, tylko po prostu przed podlewaniem, a podlewacie dopiero po przesadzeniu, jeżeli nie uszkodziliście korzeni. To zaznaczam powtórnie, ale jest to bardzo ważna kwestia, bowiem kupujemy rośliny po to, aby się nimi cieszyć, a nie żeby je od razu leczyć.
Dzisiaj odkryję siedem mega powodów, dla których warto przesadzać nowo zakupione rośliny doniczkowe. Bo to nie tylko dobry pomysł, ale absolutna konieczność, jeżeli chcecie, aby wasze nowe nabytki rozkwitły i zachwycały przez długie lata. Pierwszy powód to zbyt mała doniczka. Wyobraźcie sobie, że przez wiele tygodni mieszkacie w ciasnej, malutkiej celi. Twoja nowa roślinka właśnie tak się czuje. Rośliny ze sklepu często są wciśnięte w doniczki mniejsze niż powinny, co prowadzi do zbyt ciasnego upakowania korzeni. Korzenie nie mają przestrzeni do wzrostu, nie mogą efektywnie pobierać wody i składników odżywczych. Przesadzanie da im wolność i pozwoli na bujny rozwój. Drugi powód to jakość podłoża. Podłoże w sklepowych doniczkach często jest słabej jakości. Przeznaczone tylko na krótkotrwałe przechowywanie roślin. Ma słabe właściwości drenujące i może być pełne nawozów, które z czasem się jednak wypłukują. Przesadzenie da Wam kontrolę nad wzrostem Waszej rośliny, pozwalając na wybór idealnego podłoża dostosowanego do jej potrzeb. Dajecie jej to, co najlepsze. Po trzecie, przesadzając, zapobiegacie gniciu. Nadmiar wody to wróg numer jeden wśród roślin doniczkowych. Zawsze powtarzam, że umiejętne podlewanie to dziewięćdziesiąt dziewięć procent sukcesu w uprawie roślin. W ciasnych doniczkach z kiepskim podłożem woda ma problem z odpływem, co prowadzi do gnicia korzeni. Przesadzanie pozwala na ocenę stanu korzeni i jeśli trzeba, usunięcie uszkodzonych części, zanim będzie za późno. Po drugie, w sklepach nie dają w ogóle drenażu w doniczki, więc jeżeli będziecie przesadzać, to przy okazji dacie drenaż, na przykład z keramzytu. Ja tak stosuję od lat z powodzeniem. Roślina nie lubi, jeżeli ma mokro w nogach. Oczywiście są pewne wyjątki, ale generalnie dotyczy to niemal wszystkich roślin. Po czwarte, kwestia szkodników. Rośliny w sklepie mogą być podatne na ataki szkodników. Wszak jest ich tam bardzo dużo i skupione są na jednym, niewielkim odcinku. Przesadzanie to doskonała okazja, by dokładnie obejrzeć korzenie i liście, sprawdzić, czy nie ma tam żadnych nieproszonych gości.
Możecie również ewentualnie zastosować środki zapobiegawcze i uchronić swoje rośliny przed inwazją. To jak wczesne ostrzeganie przed katastrofą. Oczywiście ja rekomenduję stosowanie wyłącznie naturalnych preparatów do ochrony roślin. Takie można znaleźć w sklepach, ale również można sobie samodzielnie przyrządzić, jak na przykład taki macerat z czosnku czy odwar z wrotycza. Kapitalnie działają na przykład na mszyce czy na mączlika szklarniowego. Niejednokrotnie przetestowałam i wyobraźcie sobie, że taki preparat wykonany z maceratu z czosnku z dodatkiem odwaru z wrotycza oraz czasami dodaję gnojówkę z pokrzyw, naprawdę wspaniale rozprawia się ze wszelkimi szkodnikami i tymi najbardziej nieznośnymi, czyli mączlikami szklarniowymi, bo to jest plaga, szczególnie w uprawie pelargonii czy fuksji. One je uwielbiają. Po piąte, lepszy wzrost. Przesadzanie pobudza rośliny do szybszego wzrostu. Nowa przestrzeń, świeże podłoże, zdecydowanie lepszy dostęp do składników odżywczych. To wszystko sprawia, że nowo nabyte rośliny będą zdrowsze, silniejsze i piękniejsze. Po szóste, kwestia nawożenia. Przesadzając, macie możliwość dostosowania nawożenia do potrzeb waszej rośliny. Możecie wybrać nawóz o odpowiednim składzie i dawce, aby zapewnić jej optymalne warunki do rozwoju. To jak spersonalizowana dieta dla nowego zielonego domownika. I po siódme, kochani, sama satysfakcja, bowiem przesadzanie to radość i relaks. To czas, który poświęcacie swoim roślinom, dbając o nie i tworząc dla nich cudowne środowisko. To również wspaniała okazja do nauki i zgłębiania wiedzy o pielęgnacji roślin. To po prostu wspaniałe uczucie, poczucie, że robicie coś dobrego dla nich, dla natury i dla siebie. Bo najlepszym dla nas ludzi jest kontakt z naturą. A jeżeli oglądacie ten film, to na pewno kochacie rośliny i chcecie dla nich jak najlepiej. A jak to jest u Was? Czy również przesadzacie nowo zakupione roślinki? Piszcie w komentarzach. Cudownych, wspaniale rosnących roślin i do zobaczenia!